Życie jest listem, czytaj go.
Jako dziecko już miałam dużo kontaktu z siostrami Józefitkami i widząc ich pracę, ich poświęcenie, ich oddanie się właśnie tym najbiedniejszym, najbardziej potrzebującym w tym wypadku dzieciom, po prostu czułam, że też Pan Bóg mnie powołuje do tej pracy. I powoli to ziarno, jak się można tak powiedzieć, dojrzewało, aż w końcu zaczęło wydawać plony.
Ça va aller, ça va aller. Tout doucement, on va faire les potions après, d'accord?
Ce matin, je vais faire la fièvre.
Oui, oui, je sais. Si, si, je suis sûre qu'il y a le pali, hein. On va faire tout de suite. Comme elles vont venir, on va faire les gouttes épaisses. Je suis sûre que ça, c'est le pali, hein. On va te donner le produit pour le pali, d'accord? Allez.
To jest droga trudna i która wymaga po prostu słuchania Słowa Bożego i asystencji Ducha Świętego. Wszędzie spotykamy różne trudności, ale jeżeli zaufamy Jemu i oddamy się Jego posłudze, Jego Słowu, na pewno to powołanie jest owocne i wydaje swoje plony. I dlatego też bym powiedziała, że to nie są tylko same miody, ale są te trudności, krzyże, które Pan stawia nam na drodze. I ze swojego doświadczenia wiem, że Pan nam daje taki krzyż, że same byśmy go naprawdę nie potrafiły unieść, ale przy Jego pomocy, Jemu zaufać całkowicie, pójdziemy dalej. Tutaj na ziemi afrykańskiej powołanie jest troszeczkę inaczej rozumiane, aniżeli w Europie, bo jeżeli idziemy za Nim, oddajemy się całkowicie. Jeśli się nie szuka tylko samego siebie, tylko się szuka tego, za którym idziemy, się jest zawsze szczęśliwy. Trudności są, były i będą, ale ja jestem osobiście bardzo szczęśliwa.
Życie jest z Boga. Poczuj to w sercu głęboko.